Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj w kalendarzu mamy niewiele danych. O 10:30 z Wielkiej Brytanii wyniki produkcji przemysłowej i o 14:30 z Kanady sytuacja na rynku pracy. W Stanach Zjednoczonych udało się wczoraj przekroczyć nieznacznie opór na poziomie 2080. W perspektywie krótkoterminowej można rozważać dwa scenariusze. Pierwszy to jest taki, że rynek pójdzie w górę, potem może być jakaś korekta i po korekcie dalej idziemy w górę, ewentualnie w trakcie tutaj realizacji zysków dojdzie do powrotu poniżej poziomu 2080, co powinno oznaczać, że rynek będzie przez kolejne sesje schodzić w dół z możliwością dojścia do poziomu 2038. Na rynku niemieckim możliwe jest w krótkim terminie cofnięcie. Jesteśmy w rejonie bardzo ważnego oporu z 16 marca. Potem ruch do góry i <clears throat> jeżeli się okaże, że nie uda się pokonać tutaj tego ważnego szczytu, no to grożą nam spadki, z tym, że spadki wtedy, gdy dojdzie do przebicia poziomu 12 135. Jeśli to się nie stanie, no to wtedy możliwy jest kolejny ruch do góry. Na polskim rynku mamy z tego tutaj dołka na poziomie 2,347 pięciofalową strukturę. Prawdopodobnie dzisiaj będziemy mieli jeszcze pociągnięcie tego ruchu w górę. Natomiast potem może się pojawić jakaś lokalna korekta. Krytyczne wsparcie jest na poziomie 2,390. Po zakończeniu korekty możliwy jest kolejny ruch w górę, tak aby się pojawiła pięciofalowa struktura z dołka z marca. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie euro-dolara, który spadł wczoraj do wsparcia w rejonie 1,0635. Rozpoczęło się odbicie. Myślę, że w perspektywie najbliższych kilkunastu godzin możliwe jest zaatakowanie oporu na poziomie 1,07. To jest ten dołek z poprzedniego tygodnia. Jeżeli dojdzie do przebicia tutaj tego oporu 1,07, 1,0720, no to wtedy otwiera się droga do powrotu w rejon 1,10, 1,1035. Na wykresie dolara do złotego mieliśmy wczoraj odbicie. W perspektywie krótkoterminowej dzisiaj i kolejne sesje myślę, że czeka nas tutaj cofnięcie. No i gdy euro-dolar będzie dochodzić do poziomu 1,10, możliwe jest przekroczenie wsparcia na poziomie 3,68. Wtedy wchodzą w rachubę wsparcia w rejonie 3,65 i 3,62.
Frank szwajcarski pozostaje nadal w fazie konsolidacji, to już trwa kilka tygodni. Dużo będzie zależało od tego, jak się będzie zachowywać kurs euro do złotego. Na wykresie cen złota możliwy jest ruch w górę. No, powinniśmy mieć korelację z tym, co się będzie działo na wykresie euro-dolara, czy po prostu na wykresie indeksu dolara. Silny opór jest na poziomie 1220. Sytuacja na wykresie cen ropy nie uległa zmianie. Mieliśmy wczoraj konsolidację między tymi dwiema ważnymi liniami. Tutaj wyżej położona 51,85, próba przełamania tutaj szczytu, który mieliśmy w godzinach porannych na ropie się nie udała. Z kolei tutaj kolejna linia na poziomie około 50,65 też nie została przebita. No i teraz można rozważać dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz wzrostowy dopiero wtedy będzie realizowany, gdy dojdzie do przebicia górnej linii 51,85. Wtedy możemy wrócić na ten szczyt i jeszcze go nieznacznie przekroczyć potem spadki. Drugi scenariusz, przebicie tutaj tej linii na poziomie 50,65, ale musi to być potem potwierdzone przebiciem bardzo silnego wsparcia w rejonie 50 dolarów. Wtedy można oczekiwać powrotu do dołka w rejonie 47 dolarów. To wszystko na chwilę obecną. Do usłyszenia w podsumowaniu dnia.